Włoska Akademia Kulinarna, co makaroni robić fasola szparagowa? No zobaczymy razem. Wyczyścimy nasze fasola szparagowa i gotujemy na woda solona około pięć minut. I potem do zimna woda. Teraz młodzież, gruby sól, dwie ząbki czosnek, mieszu, mieszu. Potem trochę orzechy pini i dalej mieszu, mieszu. Teraz zaczynamy bazylia, trochę bazylia, mieszu, mieszu, jest bazylia, jest mieszu, mieszu, jest bazylia, jest mieszu, mieszu. Na końcu trzy łyżki parmigiano reggiano i dalej mieszu, mieszu. Teraz mamy, mamy super masa, bardzo dobra oliwa extra vergine i mamy super pesto zrobione. Patelnia, oliwa extra vergine, cebula dymka, włożymy nasze fasola szparagowa i smażymy, dopóki mają taki fajny kolor. Teraz położymy trochę nasze pesto, ser burrata otwarta, trochę pesto i jeszcze trochę oliwa extra vergine, świeży pieprz i mamy fantastyczne sałata z burrata i pesto. Buonissimo, ciao!